Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Drodzy bracia kapłani, zapraszamy z całą fundacją Tota Tua na szczególny czas braterskiej modlitwy, braterskich rekolekcji kapłańskich, aby razem z Maryją trwać przy Chrystusie Eucharystycznym i odnowić w sobie charyzmat Boży, który otrzymaliśmy w dniu święceń kapłańskich. Niech to będzie czas naszej tęsknoty za ogniem, który Bóg włożył w nasze serca. Z całą świadomością naszej kapłańskiej kondycji, słabości i kruchości, aby to był czas odkrycia skarbu, ognia, który jest w nas, który Bóg w nas złożył, i odkrycia jedności z Nim. Zapraszamy Was wszystkich serdecznie do braterskiego przeżycia tego czasu, żeby na nowo zapłonąć, aby nasza fascynacja Chrystusem się odnowiła. Na ten czas po bratersku, po kapłańsku, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.